Można otworzyć?
Za minutę przed odjazdem.
A nie może pan teraz otworzyć?
Nie.
A dlaczego?
Bo mam przerwę.
No ale to, to nie znaczy, że nie, nie, nie może
Nie obsługuję pasażerów, jak mam przerwę.
Dobrze, proszę pana, jak się pan nazywa?
Ech, nie muszę pani tego udzielać.
Musi pan. Musi właśnie, musi pan mi, mi powiedzieć. Proszę mi otworzyć e, e, autobus.
Powiedziałem pani na minutę przed odjazdem.
Proszę mi otworzyć autobus, bo zaraz, zaraz pan tego pożałuje. Ja mam prawo wejść do autobusu, proszę pana. Proszę mnie wpuścić.
Powiedzi... <laughs> Powiedziałem pani na minutę przed odjazdem.
Dobrze, proszę pana, więc ja dzwonię po straż miejską.
Proszę bardzo, niech pani dzwoni.
Jest pan chamem po prostu, wie pan naprawdę.
Dobrze.
Bezczelnym kurwa jest pan chamem. Ja tylko pana uprzedzam, że będzie miał po prostu pan przesrane. Od razu pana uprzedzam. Tak się nie zachowuje kierowca autobusu. Ma pan obowiązek wpuszczać ludzi do autobusu.